Czy wiesz, że w tej chwili patrzysz na mapę, która celowo cię okłamuje? Otwórz Google Maps i wpisz współrzędne pięćdziesiąt sto dziesięć stopni N, dwadzieścia dwa dziewiętnaście stopni E i widzisz zwykłe lotnisko w Rzeszowie, prawda? Teraz spróbuj przybliżyć obraz maksymalnie. Zauważyłeś te dziwnie rozmyte obszary, te przypadkowe plamy, które wyglądają, jakby ktoś celowo zamazał fragmenty zdjęcia satelitarnego? To nie jest błąd techniczny ani przypadek. To dowód na to, że niektóre miejsca w Polsce są tak strategicznie ważne, że ich prawdziwy wygląd musi pozostać ukryty przed twoimi oczami. Żyjemy w czasach, gdy każdy centymetr ziemi jest fotografowany, mapowany i dostępny za jednym kliknięciem. Możesz zobaczyć swój własny dom z kosmosu, policzyć samochody na parkingu przed supermarketem, a nawet sprawdzić, czy sąsiad podlewa trawnik. Ale są miejsca, tutaj w Polsce, zaledwie kilka godzin jazdy od twojego domu, które pozostają niewidzialne. Miejsca, które oficjalnie nie istnieją na żadnej mapie turystycznej, które nie mają adresów w nawigacji G P S, a których nazwy nie pojawiają się w żadnych oficjalnych dokumentach dostępnych publicznie. Dlaczego? Ponieważ te pięć lokalizacji stanowi rdzeń polskiej obrony powietrznej i kluczowe punkty strategiczne NATO w Europie Wschodniej. To nie są zwykłe lotniska wojskowe, o których możesz przeczytać w Wikipedii. To bazy, które w ciągu ostatnich trzech lat nabrały znaczenia, jakiego nikt nie mógł przewidzieć. Bazy, które każdej nocy są świadkami operacji, o których nigdy nie usłyszysz w wieczornych wiadomościach. Gdy rano budzisz się w swoim łóżku, czując się bezpiecznie w swoim polskim domu, nie zdajesz sobie sprawy, że ta spokojność jest chroniona przez ludzi, których oficjalnie tam nie ma. Pilotujących samoloty, które według dokumentów nigdy nie wystartowały, wykonujących misje, które nigdy się nie wydarzyły. To brzmi jak scenariusz filmu sensacyjnego, ale to nasza rzeczywistość. Rzeczywistość, w której Polska stała się niewidzialną linią frontu, a te pięć baz to jej najważniejsze bastiony. Każda z tych lokalizacji ma swoją tajemnicę. Rzeszów, który dla większości Polaków to po prostu miasto na Podkarpaciu, w rzeczywistości pełni funkcję tajnego korytarza, przez który płynie pomoc, o której istnieniu oficjalnie nikt nie wie. Łask, pozornie spokojne miasteczko w województwie łódzkim, skrywa pod swoimi skrzydłami moc ognia, która może zmienić losy całego regionu w ciągu kilku minut. A Malbork? To miejsce, gdzie średniowieczna forteca spotyka się z najnowocześniejszą technologią obronną dwudziestego pierwszego wieku. Ale to dopiero początek. Każda z tych baz kryje sekrety, które mogą cię zaskoczyć. Sekrety o tym, jak naprawdę wygląda współczesna wojna, jak funkcjonuje międzynarodowa dyplomacja wojskowa i dlaczego geografia Polski czyni ją jednym z najważniejszych krajów na mapie geopolitycznej Europy. Sekrety, które zrozumiesz dopiero wtedy, gdy przyjrzysz się bliżej temu, co dzieje się za tymi zamazanymi pikselami na mapach satelitarnych.
Gotowy, żeby odkryć prawdę o miejscach, które oficjalnie nie istnieją, ale które decydują o Twoim bezpieczeństwie każdego dnia?
Prawda jest taka, że każdego dnia mijasz miejsca, które wyglądają zwyczajnie, ale kryją tajemnice, o których istnieniu nawet nie podejrzewasz. Te zamazane piksele na mapach Google to nie przypadek techniczny. To celowa manipulacja, która ma chronić informacje o strategicznym znaczeniu. Ale dlaczego akurat Polska stała się miejscem, gdzie takie operacje są konieczne? Odpowiedź tkwi w geografii, która stała się naszym przekleństwem i błogosławieństwem jednocześnie. Wyobraź sobie mapę Europy. Polska leży dokładnie pomiędzy dwoma światami – Zachodem a Wschodem. To położenie przez wieki oznaczało inwazję, okupację i cierpienie. Ale dziś ta sama geografia czyni nas kluczowym graczem w systemie obrony NATO. Każda z tych pięciu baz powstała nie bez powodu. Każda została strategicznie umieszczona w miejscu, które może kontrolować kluczowe szlaki komunikacyjne, przestrzeń powietrzną i korytarze logistyczne. Rzeszów to nie tylko miasto, gdzie produkuje się samoloty. To brama, przez którą płynie pomoc wojskowa na wschód, a informacje wywiadowcze na zachód. Gdy patrzysz na lotnisko w Rzeszowie na mapie, widzisz zwykły terminal pasażerski i pas startowy, ale pod ziemią, w hangarach, które oficjalnie nie istnieją, znajduje się infrastruktura, która może obsłużyć największe transportowce wojskowe świata. Samoloty, które lądują tam w nocy, nie figurują w żadnych oficjalnych rozkładach lotów. Ich ładunek? Oficjalnie go nie ma. Łask z kolei to miejsce, gdzie amerykańskie F szesnaście stacjonują oficjalnie. Ale to, co robią, naprawdę wykracza daleko poza rutynowe ćwiczenia. Te myśliwce patrolują przestrzeń powietrzną od Bałtyku po Karpaty, gotowe do działania w ciągu trzech minut od otrzymania rozkazu. Piloci, którzy je prowadzą, to nie tylko Polacy, to międzynarodowa elita, która oficjalnie nigdy nie była w Polsce. Ale najbardziej fascynujące jest to, jak te bazy komunikują się. Sieć łączności, która je połącza, jest tak zaawansowana, że może koordynować operacje w czasie rzeczywistym z dowództwem NATO w Brukseli, Pentagonem w Waszyngtonie i bazami w całej Europie. Gdy coś dzieje się na granicy z Białorusią, informacja dociera do wszystkich pięciu baz w ciągu sekund. To wszystko dzieje się w miejscach, które mijasz każdego dnia, nie zdając sobie sprawy z ich prawdziwego znaczenia. Miejscach, gdzie każdego dnia podejmowane są decyzje, które mogą wpłynąć na bezpieczeństwo całej Europy. A teraz, gdy już wiesz, jak bardzo te mapy ci okłamują, czas odkryć, co prawdziwie kryje się za fasadą zwykłych lotnisk i dlaczego te konkretne lokalizacje są tak ważne, że ich prawdziwa funkcja musi pozostać ukryta przed światem.
Napisz w komentarzach słowo mapa, jeśli też sprawdziłeś te współrzędne i zobaczyłeś te dziwne rozmycia. Żeby zrozumieć, dlaczego te bazy są tak ważne, musisz spojrzeć na mapę Europy oczami strategów wojskowych. Dla nich Polska to nie kraj, to most. Most między dwoma światami, które może być albo bramą, albo barierą. I właśnie dlatego każda z tych pięciu baz została umieszczona w miejscu, które ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa całego kontynentu. Zacznijmy od Rzeszowa, miasta, które dla większości z nas kojarzy się z przemysłem lotniczym i spokojnym życiem na Podkarpaciu. Ale spójrz na mapę. Rzeszów leży zaledwie dziewięćdziesiąt kilometrów od granicy z Ukrainą. To oznacza, że samolot transportowy startujący z tej bazy może być na miejscu w ciągu piętnastu minut. Oficjalnie lotnisko w Rzeszowie obsługuje loty pasażerskie i cargo. Nieoficjalnie to największy hub logistyczny NATO w Europie Wschodniej. Każdej nocy lądują tam samoloty, których nie zobaczysz w żadnym rozkładzie lotów. Transportowce C sto trzydzieści Herkules, które przywożą pomoc humanitarną. Ale czy naprawdę wiesz, co kryje się w tych kontenerach oznaczonych jako żywność i lekarstwa? Łask to z kolei serce polskiego lotnictwa myśliwskiego, ale też coś znacznie większego. Ta baza, położona w centrum Polski, może kontrolować przestrzeń powietrzną od Gdańska po Kraków w ciągu kilkunastu minut. Amerykańskie F szesnaście, które tam stacjonują, to nie tylko polskie samoloty z amerykańskim pochodzeniem. To część systemu obrony powietrznej, który łączy Polskę z bazami w Niemczech, Rumunii i krajach bałtyckich. Gdy rosyjski samolot zbliża się do polskiej granicy, informacja o tym dociera do Łaska w czasie rzeczywistym, a decyzja o przechwyceniu może być podjęta w ciągu sekund. Ale prawdziwy klejnot to Malbork. Tak, to samo miasto ze słynnym Zamkiem Krzyżackim. Ironia historii chce, że miejsce, które przez wieki było symbolem niemieckiej ekspansji na wschód, dziś chroni Europę przed zagrożeniem z przeciwnej strony. Baza w Malborku kontroluje dostęp do Zatoki Gdańskiej i całego polskiego brzeża. To stamtąd startują samoloty patrolowe, które monitorują ruch rosyjskich okrętów na Bałtyku. Każdy statek, każda łódka podwodna, która wpływa na wody bałtyckie, jest śledzona przez systemy radiolokacyjne ukryte w pozornie niewinnych budynkach wokół lotniska. Świdwin to miejsce, o którym większość Polaków nigdy nie słyszała, ale które może być najważniejsze ze wszystkich. Ta baza, ukryta w zachodniopomorskich lasach, to punkt, gdzie spotykają się systemy obrony przeciwrakietowej całego regionu. Oficjalnie to ośrodek szkoleniowy. Nieoficjalnie? To miejsce, gdzie testowane są systemy, które mogą przechwycić rakiety balistyczne lecące z odległości setek kilometrów. Systemy tak zaawansowane, że ich istnienie jest tajemnicą państwową.
No i wreszcie Gdynia, port, który kojarzy się nam z handlem i turystyką. Ale lotnisko w Gdyni to oko, które nigdy nie śpi. Stamtąd startują samoloty rozpoznawcze, które monitorują całe wybrzeże bałtyckie. To również miejsce, gdzie lądują transportowce z wyposażeniem tak wrażliwym, że jego transport drogą morską byłby zbyt ryzykowny. Każda z tych baz to nie tylko lotnisko. To węzeł w sieci, która obejmuje całą Europę. Sieć, która może koordynować obronę kontynentu w czasie rzeczywistym. A teraz, gdy już wiesz, gdzie te miejsca się znajdują i dlaczego są tak ważne, czas odkryć, co naprawdę dzieje się za ich bramami i dlaczego to, co tam widzisz, to tylko wierzchołek góry lodowej. Napisz most, jeśli rozumiesz, dlaczego Polska stała się kluczowym punktem na mapie NATO.
Teraz, gdy już wiesz, gdzie te bazy się znajdują i dlaczego są tak strategicznie ważne, czas uchylić rąbka tajemnicy i pokazać ci, co naprawdę dzieje się za ich ogrodzeniami. To, co zobaczysz, może cię zaskoczyć, bo rzeczywistość współczesnej wojny jest zupełnie inna niż to, co pokazują w filmach. Zacznijmy od tego, czego nie zobaczysz na żadnej mapie. Podziemnych tuneli i bunkrów, które łączą te bazy w jedną gigantyczną sieć. Pod lotniskiem w Rzeszowie znajduje się kompleks pomieszczeń, który może pomieścić tysiące ton sprzętu wojskowego. To tam przechowywane są systemy uzbrojenia, które oficjalnie nigdy nie dotarły do Polski. Javelin, Stinger, HIMARS – nazwy, które słyszałeś w wiadomościach, ale które według dokumentów nigdy nie przekroczyły polskiej granicy. A jednak są tam, gotowe do użycia w ciągu godzin. W Łasku z kolei dzieje się coś, co zmienia całe pojęcie obrony powietrznej. Polscy piloci trenują razem z Amerykanami, Niemcami i Brytyjczykami w symulatorach tak zaawansowanych, że potrafią odtworzyć każdy scenariusz konfliktu w Europie Wschodniej. Ale to nie wszystko. Te symulatory są połączone z prawdziwymi systemami obrony powietrznej. Oznacza to, że pilot trenujący w symulatorze w Łasku może w czasie rzeczywistym kontrolować systemy rakietowe znajdujące się setki kilometrów dalej. Najbardziej imponujące jest jednak to, co dzieje się w Malborku. Ta baza jest wyposażona w systemy radiolokacyjne tak czułe, że potrafią wykryć drona wielkości ptaka lecącego na wysokości dziesięciu tysięcy metrów. Każdego dnia operatorzy w Malborku śledzą setki obiektów nad Bałtykiem. Od cywilnych samolotów po rosyjskie myśliwce, które testują polską obronę powietrzną. Ale najciekawsze są te obiekty, które pojawiają się na radarach tylko na kilka sekund, a potem znikają. Oficjalnie to błędy techniczne. Nieoficjalnie to ślady operacji, o których nigdy się nie dowiesz. W Świdwinie testowane są systemy, które mogą zmienić przyszłość wojny. Lasery zdolne do zestrzelenia rakiety w locie, systemy elektroniczne, które mogą wyłączyć całą sieć komunikacyjną przeciwnika. Drony tak małe, że są niewidoczne dla radarów, ale zdolne do przenoszenia ładunków wybuchowych. To wszystko dzieje się w miejscu, które na mapie wygląda jak zwykły ośrodek szkoleniowy.
A Gdynia? To miejsce, gdzie lądują samoloty z ładunkami tak wrażliwymi, że ich transport jakąkolwiek inną drogą byłby niemożliwy. Izotopy radioaktywne do systemu wykrywania, komponenty do broni cybernetycznej, prototypy technologii, które będą używane przez NATO za dziesięć lat. Wszystko to przechodzi przez pozornie zwykłe lotnisko nad Zatoką Gdańską. Ale najważniejsze jest to, czego nie widać. Ludzie. W każdej z tych pięciu baz pracują specjaliści, którzy oficjalnie tam nie są. Analitycy C I A, którzy analizują dane wywiadowcze z całej Europy Wschodniej, technicy z firm zbrojeniowych, którzy testują najnowsze systemy uzbrojenia, piloci z krajów NATO, którzy trenują scenariusze, które, mamy nadzieję, nigdy nie staną się rzeczywistością. Gdy dziś wieczorem będziesz zasypiał w swoim łóżku, wiedz, że w tej samej chwili, w każdej z tych pięciu baz, ktoś czuwa nad twoim bezpieczeństwem. Operatorzy radarów w Malborku śledzą przestrzeń powietrzną, analitycy w Rzeszowie przetwarzają dane wywiadowcze, a piloci w Łasku są gotowi do startu w ciągu trzech minut. To wszystko dzieje się w miejscach, które oficjalnie nie istnieją. Przez ludzi, którzy oficjalnie tam nie są, chroniąc kraj, który dla wielu z nich nie jest ojczyzną. Teraz już wiesz prawdę o miejscach ukrytych za zamazanymi pikselami na mapach. Miejscach, które decydują o tym, czy jutro obudzisz się w bezpiecznym świecie. A to, co ci pokazałem, to wierzchołek góry lodowej. Ile jeszcze tajemnic kryją polskie bazy wojskowe? Ile operacji odbywa się każdego dnia bez twojej wiedzy? Jeśli ten materiał otworzył ci oczy na rzeczywistość, którą żyjesz każdego dnia, zostaw w komentarzach słowo prawda. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o ukrytych tajemnicach polskiego wojska, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, bo to, co ci dzisiaj pokazałem, to dopiero początek tej historii.